Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie co zdałem pokój i no muszę się pokręcić parę godzin i później jedziemy do Laosu. Zabieram Was ze mną oczywiście. Na pierwsze śniadanie, a może już nawet obiad, bo mamy 13, ja niedawno wstałem. Dwa takie soki. Straszny hałas od motorów. Tutaj moje już ostatnie wrzutki dzisiaj z Wietnamu. Pokój już zdałem, teraz idę coś zjeść, wyciągnę komputer w jakiejś tam kawiarni, kawy się napijemy, zjemy. No i będziemy czekać na autokar, który zawiezie nas do granicy z Laosem. Tutaj akurat z tego miejsca właśnie będę startował, tu gdzie ten niebieski szyld, autokarem do granicy. Będę Wam to relacjonował, a teraz tymczasem musimy znaleźć jakieś miejsce, żeby się usadowić. Tutaj jest fajne miejsce, ale facet zajął mój stolik, kurczę, tamten fajny taki, nie? Tu jest jeszcze jeden na front, ale poczekamy. Tym bardziej, że ja tam z przodu mam dobre miejsce, żeby zjeść burgera, a więc idziemy na burgera. No i umieściłem się w tej knajpie, gdzie wcześniej Wam pokazywałem, na tym wolnym stoliku, ponieważ burgerki, na które szedłem, były zamknięte jeszcze, bo jest za wcześnie. No to nic tu po mnie, trzeba było usiąść i czekamy na autokar. Wyciągnę komputer, coś poskładam, tylko tutaj takie warunki i muzyka gra, i wiatr wieje od wiatraków, także ciężko będzie. A tak się prezentuje tło knajpy, tam za mną z tyłu wszystko widzicie. Ja nie widzę, bo teraz telefon podniosłem za tył mojego głowy. Zmieniłem miejsce na lepsze z tamtego, bardziej tak tutaj, że tak powiem, w głębi. Tak się prezentuje knajpa o tej godzinie, zupełnie pusto. No i dobrze dla mnie, tak? Słuchajcie, przyszedłem kupić słuchawki, bo nie da się składać tam w tej knajpie filmu tak na dźwięk z głośnika, bo muzyka gra, ludzie, szum ulicy. No i przychodzę, oglądam sobie tutaj rzeczy, wchodzę, biorę z półek, ale nikt się mną już od 10 minut nie interesuje. Nie ma nikogo w tym sklepie. Stałem, stałem, nie ma nikogo, idę tam gdzieś jest mniejszy sklep, może on będzie miał słuchawki do laptopa. No słuchajcie, kupiłem takie gówna za 12 zł, jakoś 3,5 dolara. No ale działają, także jest ok, nie? Można tu już popracować, bo słyszycie, muzyka, później tło z ulicy i wiatraki, no nie pozwalają tutaj, kurczę, oceniać, czy dźwięk jest dobry, gorszy, tego w ogóle nie słyszę, tego, co tam mam ponagrywane.
No kończą mi się pieniądze tutaj lokalne, także byłem jeszcze wymienić w tym miejscu, gdzie busa brałem, bo tutaj mają exchange, dobry kurs, bo w knajpie też można w dolarach, ale bardzo słaby kurs dawali. Także tutaj naprzeciwko poszedłem sobie wymienić i pani mówi, jak jedziesz dzisiaj do Laosu, to bym ci jeszcze sprzedała, mam trochę laotańskich pieniędzy, nie potrzebuję, po dobrym kursie i zaraz wam pokażę, bo prócz tutaj tych wietnamskich dongów mam, to się chyba kiep nazywa, czy coś takiego, laotańskie, nie? Zaraz wam pokażę. Moje stanowisko. O. Tak się przykładowa waluta prezentuje z Laosu. Ucieka mi, bo wiatraki tutaj atakują. Siedzimy, składamy filmy, czas coś zjeść, czas na pizzę. Pepperoni wjedzie tym razem. Łączymy przyjemne z pożytecznym. Teraz wjechała mi pizza, zjemy jeszcze przed wyjazdem do Laosu. Ja już kończę pizzę, mam godzinę do odjazdu jeszcze. Oczywiście pizza z tabasco i trzeba zapić Coca-Colą, najlepsze połączenie dla pizzy. Słuchajcie, czekam już na mój autokar. Oczywiście muszę przycinać tutaj ten, bo mnie wiatrak, kurczę, za tego. Mój autokar już chyba tam podjechał w tym momencie, bo mryga, mryga, mryga. Tam stoimy. Także jedziemy, jedziemy już w trasę do Laosu. Słuchajcie, jesteśmy w takim autobusie dojazdowym, gdzie tam mamy dojechać już do tego właściwego. To się chyba nawet nie zatrzymuje, tylko ludzie wskakują, bo nie wolno mu się tu zatrzymywać. Ale ja prania zapomniałem zabrać i przejeżdżaliśmy obok tej pralni. Mówię, zatrzymaj się dosłownie 2 sekundy, nie? Wszyscy mu tam krzyczeli, ale się nie zatrzymał, bo nie może. No i mam powód, żeby wrócić, bo pranie mi tu zostało.
Thanh Trì và chúng ta đang gặp cản trở chậm. Cũng có một điểm nữa giao cắt ở trên tuyến đường Giải Phóng, các bạn phải dừng chờ để.
Wiecie co, jak zobaczyłem te całe zamieszanie, to wszystko, te autobusy, to nie chce mi się nigdzie jechać i, że tak powiem, z tym biletem wracam z powrotem do centrum, polecę sobie samolotem następnym razem. Teraz powinienem lecieć do Hongkongu, polecę do Hongkongu pojutrze, jeszcze tu zostaję, także wracam z tym wszystkim do hotelu z powrotem. Nie będę takimi autobusami, gdzie to niby sypialka jest, ale kurczę, teraz 20 godzin, a nawet niektórzy mówią, że 24, bo tam postój jest na granicy. Ani zapalić, ani nic, kurczę, nie, nie, nie. Wymiksowuję się stąd, przepadło niedużo, bo to ile tam, 25 dolarów kosztowało. No tam wiadomo, jeszcze trzeba teraz wrócić do siebie, to tam też z 5 dolarów, no 30, no to nie, to w ogóle nie ma o czym rozmawiać, nie? Także, no, następnym razem polecimy samolotem. Pod prąd jedziemy.
One way, one way.
Słuchajcie, wróciłem do hotelu. Tak jakby czekał na mnie, nikt jeszcze nie posprzątał, szklanki po mnie stoją, tutaj wszystko rozpieprzone. Nawet klimy nikt po mnie nie wyłączył, jak wychodziłem, to nie wyłączyłem klimy i szedłem do chłodnego. No i dobra, także kolejny dzień. Ja chyba do Hongkongu kupię teraz bilety zaraz i pojutrze lecimy. Słuchajcie, wyszedłem sobie na soki, wymienić jakieś tam pieniądze tutaj. No i po przemyśleniu wszystkich za i przeciw jeszcze raz, sprawdzeniu biletów powrotnych, stwierdziłem, że tak dalej być nie może i jutro wsiadamy w autokar ten sam i jedziemy do Laosu. I nic nas, mam nadzieję, nie powstrzyma. Tak więc plan cały czas, kurczę, cały czas istnieje. A ulica tak się prezentuje. Cały czas ktoś jeździ i przeszkadza nam nagrywać tutaj. Tu mikrofon wszystko łapie później. Czyli jeszcze raz jesteśmy w pokoju, nawet pranie udało mi się odebrać, które też w sumie było warte tyle, co ten, jakby tak policzyć, tyle co ten bilet stracony. No fakt, noc dłużej w hotelu, no ale to tam zawsze są plusy i minusy wszystkiego. Tutaj odkładam Wam pieniądze miejscowe, wietnamskie, dongi w takich nominałach. Słuchajcie, witam z rana. Dziś na czarno oczywiście, bo czarne wyszczupla. Zdaję pokój po raz kolejny i robimy kolejne podejście do wyjazdu do Laosu. Jestem spóźniony 20 minut ze zdaniem pokoju, ale myślę, że nie będzie problemu. Tak jak pamiętacie, ostatnio kupowałem te słuchawki, tutaj tak samo recepcja pusta, można tu wynieść wszystko. Zostawiłem klucz na blacie i idziemy. Dobra, wychodzimy. Wiatraki u góry. Wiecie, że wiatraki to jest, już Wam mówiłem, to jest wróg nagrywania dźwięku. Jak wiatrak pójdzie w wiatr, w membramę, nie ma się deadcata czy dobrego zabezpieczenia gąbeczki, to mamy problem z szumami. No i dobrze, zostawiłem teraz sobie te moje bagaże tutaj w tej agencji, gdzie kupowałem bilet do Laosu. I idziemy zrobić zdjęcie do wizy, bo wczoraj to nawet jak jechałem, to po pierwsze te pranie nieodebrane mi w głowie siedziało, po drugie właśnie nie miałem zdjęcia. Tam na granicy ponoć je robią, nie wiadomo ile skasują. Dzisiaj bardziej świeżo, że tak powiem, nie? Mniej spocony, a naprawdę jest tu gorąco, nie? Ja sobie przygotowałem teraz zestaw ciuchów, jeszcze przebrać się tuż przed wejściem do autokaru. Jesteśmy na takim dużym tutaj rondzie, placu. Czasem tutaj w weekendy odbywają się jakieś tam koncerty, były ostatnio, widziałem tego typu sprawy, pikniki. Mamy obok jezioro oraz pagody, te, które już widzieliście w poprzednich odcinkach. Idziemy tutaj do fotografa zrobić sobie zdjęcie do wizy.
Zdjęcia się robią, a idziemy do KFC po kawę, bo wiemy, że w KFC jest standard. No to wietnamskie KFC nie ma kawy, trzeba iść gdzieś do kawiarni. Zdjęcia zrobione, izotonik zakupiony, bo się cały czas pocimy i idziemy zobaczyć telefony. Chcę jakiś drugi telefon sobie kupić, żeby mieć dwa aparaty i może tutaj coś dostaniemy w sensownej cenie, sensowny aparat. Słuchajcie, byłem w tym salonie, poglądałem trochę telefonów, mają iPhony, mają Samsungi, mają chińskie Oppo, Xiaomi, Huawei i mówię, że idę teraz na kawę, bo sobie porobiłem zdjęcia, fotki tych aparatów i ceny i sobie zobaczę, który mi potrzebny, żeby fajne zdjęcia robił, bo to pod Instagram i tak dalej, nie? No i to takie ciśnienie mają, żeby sprzedać, że mówią, że mi postawią kawę, że to chodźmy teraz do kawiarni i się będziemy zastanawiać, my ci doradzimy, nie? Tak, żeby mnie tylko, kurczę, nie wypuścić z łap. Dobra, klapki namierzyłem, muszę sobie, na pewno nie ma mojego rozmiaru, ale warto się zapytać, jak już jestem. Rozmiaru moich klapków nie było, a teraz przyszliśmy na kawę i tutaj sobie zrobię research tych telefonów. Przed nami ładny hotel się tam buduje, widać, dopiero w trakcie jest budowy czy remontu. Tu usiądziemy sobie w cieniu, kawka i robimy research, co tutaj by nie zakupić. Salon mamy naprzeciwko. Kawa jest, a tu moja nakładka, nie śmiejcie się, na okulary przeciwsłoneczne, fajnie to działa. Słuchajcie, słuchajcie, do wyboru tam miałem kilka, ale że jako drugi telefon kupuję, to kupiłem sobie Galaxy A50, 64 GB, możliwość rozszerzenia przez kartę, tak więc to jest jako drugi telefon, nie potrzebuję mieć Galaxy S10, czy tutaj macie Galaxy S10 Plus, to możecie sobie ceny w wietnamskich dongach przeliczyć, przeliczcie sobie, tutaj macie też nowości. Dobra, ja to już dobijam targu i były jeszcze chińskie Oppo, Huawei, ale wybrałem tego, no bo jednak Samsung zawsze miał dobre aparaty, a to będzie do Instagrama i takich tam spraw. Czekam na wydanie tego mojego telefonu. Zapłaciłem w dolarach 250 z hakiem dolarów. Także jakiś tam upust lekki dostałem. No i tyle, nie? Ceny są zawsze na całym świecie te same, tak więc nie ma znaczenia, gdzie kupiłem. Po prostu potrzebuję jako drugi telefon. Unboxing w Wietnamie. To jest mój nowy telefon, czarny. Zrywamy wszystkie pieczęcie, od razu wywalamy.
Będziemy odpalać. Odpalił się A50.
Accessory, charger and
Tak, ładowarka i takie sprawy. Dobra.
yeah.
Tu macie jeszcze takie sprawy. Tak jak mówię, macie ceny w wietnamskich dongach podane. Jakbyście chcieli, to możecie sobie przeliczać tak jak chcecie. Tutaj jest nowy Oppo F11 Pro 128 GB w cenie 8 milionów 490 tysięcy. Mój telefon kosztował ponad 5 milionów, proszę Państwa, także chyba nikt z Was nie miał jeszcze takiego telefonu. Nie ma to jak się ma miliony, żeby zarobić żeby kupić sobie telefon za miliony, nie? Nie? Tutaj tak niestety ten przelicznik tej waluty utrudnia to nawet później takie życie codzienne, chociaż ja już się przyzwyczaiłem. Powiem Wam na takim filmie, techniczny film będzie a propos podróżowania po Wietnamie, wizy, właśnie waluta, ceny, hotele, hostele, przejazdy, co jak. To wszystko Wam na tamtym filmie powiem właśnie też, jak sobie tą walutę przeliczać.